Dobry Boże, Energio wszechświata, Stwórco, proszę Cię, obdarz mnie wartościowymi rzeczami materialnymi o wysokiej jakości i pomóż mi uwierzyć, że mi się należą i jestem godny i gotowy je przyjąć mimo mojego przekonania o swoich wadach i braku swojej idealności. A jeśli masz dla mnie coś lepszego, daj mi to proszę. Dobry Boże, Energio wszechświata, Stwórco, proszę Cię, obdarz mnie wartościowymi rzeczami materialnymi o wysokiej jakości i pomóż mi uwierzyć, że mi się należą i jestem godny i gotowy je przyjąć mimo mojego przekonania o swoich wadach i braku swojej idealności. A jeśli masz dla mnie coś lepszego, daj mi to proszę. Dobry Boże, Energio wszechświata, Stwórco, proszę Cię, obdarz mnie wartościowymi rzeczami materialnymi o wysokiej jakości i pomóż mi uwierzyć, że mi się należą i jestem godny i gotowy je przyjąć mimo mojego przekonania o swoich wadach i braku swojej idealności. A jeśli masz dla mnie coś lepszego, daj mi to proszę. Dziękuję Ci, dobry Boże.